Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, dziś chciałem Wam pokazać no, możliwości płytki B B C Microbit, trochę się nią pobawić. Na razie tylko samą płytką, bo nie mam żadnych modułów dodatkowych, żadnych modułów rozszerzeń, więc tylko tym, co w tej chwili tu widzicie na ekranie, tym, co Wam zaprezentowałem jakiś czas temu, gdy sobie zakupiłem, wtedy był, odpaliłem tylko program demo, a dziś spróbujemy zaprogramować coś sami. Ten moduł mam tutaj, mimo że tu jest napisane, że to jest Arduino Uno, to w środku jest B B C Microbit i jak otworzymy sobie opakowanie, no to mam płytkę, tak, mam kabelek, którego na razie nie używam, służy do podłączenia do komputera, no ja mam jakiś dłuższy, mam nadzieję, że gdzieś go zaraz znajdę. No tutaj mam pakiet baterii, no i słuchajcie, a mam ten dłuższy kabelek, tak. No i tutaj mam jeszcze jedną ciekawą rzecz, którą też spróbujemy sobie użyć, a mianowicie wymontowałem z jakiegoś starego, starej obudowy do peceta głośniczek P C Speaker, tak, tak zwany dawniej. No i też go spróbujemy w jakiś tam sposób do Arduino podłączyć. No zresztą sobie zaraz to pokażemy. Słuchajcie, zanim jednak nie o Arduino, tylko oczywiście o B B C Microbit, no to tutaj mam jeszcze taki plakat, który chciałem Wam zaprezentować. Jesteśmy w C M I, właśnie dzisiaj byłem na spotkaniu, no i u siebie w szkole będę realizował grant Centrum Mistrzostwa Informatycznego, więc będę kupował trochę rzeczy właśnie, między innymi do B B C Microbit, więc myślę, że jeszcze kilka ciekawych rzeczy uda się tutaj pokazać. No to dobra, słuchajcie, na początek wyjmiemy sobie płytkę. Przypominam sobie Wam, że moja płytka wygląda tak, więc tutaj z tym żółtym wykończeniem są różne, <laughs> różne kolory, no ale generalnie to nie ma większego znaczenia. Tutaj mam baterię, tak, które możemy sobie podpiąć tutaj do płytki. Jeżeli byśmy chcieli, żeby był wykonywany program bez podłączenia do komputera, zresztą ja tam chyba mam teraz jakiś program, tylko nie do końca wiem jaki. No widzicie, o. Dobra, czyli taki, który wyświetla mi jakieś obrazki proste mam w tym momencie wgrany, w zależności od wciśniętego przycisku, więc jakiś banał w gruncie rzeczy. Dobra, ale tutaj widzicie stronę B B C Microbit, microbit kropka org. No i tutaj mamy różne rzeczy, między innymi zakładkę Let's Code, czyli przejdźmy do kodowania. No i tutaj kodować możemy na różne sposoby. Możemy użyć Make Code Editor, tak, edytor Pythona, no i możemy użyć jeszcze innych rzeczy, co mamy tutaj wypisane, ale myślę, że my zaczniemy od programowania wizualnego, czyli użyjemy sobie Make, Make Code Editor. Ten program można z niego korzystać online, tak? Ale można też, słuchajcie, można, można go sobie ściągnąć i zainstalować u siebie, tak? No i ja tutaj mam projekty jakieś tam. Co ciekawe, zacząłem bawić się B B C Microbit od napisania gry, więc może najpierw wam tą grę pokażę. Taka bardzo, bardzo prosta gra. Właśnie ten edytor się nam ładuje. No i tutaj jeszcze jest fajne w tym edytorze, że mamy tutaj taką wirtualną jakby płytkę, tak? Czyli to, co tworzymy tutaj, od razu efekt widzimy na tej płytce wirtualnej. Nie musimy jakby od razu wgrywać do naszej płytki, żeby zobaczyć efekt. No i tutaj widzicie, że jest taka gra, która polega na tym, że pojawiają mi się jakieś ikonki, znaczy dwie konkretne ikonki, serce i, i coś tam jeszcze, tak? O, i takie krzesło, wielbłąd, nie wiem co to jest. I jeżeli jest serce, to mam kliknąć przycisk A, jeżeli jest to drugie, to mam kliknąć przycisk B, no i naliczane mi są punkty. I tak gramy do dziesięciu obrazków i ile punktów zdobędę. No to dobra, spróbujmy, słuchajcie, tą grę sobie wrzucić. To można oczywiście, jak mówię, przetestować na wirtualnej płytce, którą tutaj widzicie. Mam dwa punkty w tym momencie tam, ale spróbujemy to wrzucić do, do B B C Micro, tylko słuchajcie, mam teraz problem, ponieważ nie mam wolnego portu U S B, ale coś spróbujemy tu wymyślić. Czyli mam oczywiście z przodu wolnego portu. Dobra, ale już jest. Tyle tylko, że nie będzie widać, chyba jak wgrywam. Dobra, podpinamy. Widać, nie widać. No trudno. I teraz popatrzcie się. W momencie podpięcia B B C Microbit, o kurczę, no właśnie, zwiało mi to tam gdzieś, do podpięcia do komputera, no to B B C Microbit się zgłasza jakby jako pendrive, tak? Widzimy jako dysk zewnętrzny. No i słuchajcie, możliwości wgrania programów jest kilka, to znaczy możemy zwyczajnie program napisać, kliknąć przycisk pobierz i wrzucić tutaj na B B C Microbit ten właśnie plik, który nam się utworzy, ale zwykle, przynajmniej tak było u mnie, to urządzenie mi się po prostu sparowało, to znaczy przy pierwszym podłączeniu zaproponowało mi parowanie urządzenia, sparowałem to urządzenie, no i teraz jak kliknę pobierz, To wgra mi się bezpośrednio do płytki. Dobra. No i czekajcie, no właśnie, kurczę, źle mam to zrobione. Muszę przejść na zasilanie bateryjne jednak, żebyście coś widzieli. Dobra, no i mamy, widzimy, napis się pojawia witaj. No i mamy serce po lewej stronie, natomiast to po drugiej stronie na klawiszu B. No i teraz wyświetla nam się napis start. No i dobra, przycisk B, punkt. B, punkt. Punkt. Serce, punkt. Najpierw w pierwotnej wersji wyświetlało mi się to trochę szybciej, ale ponieważ dałem mojej córce, żeby sobie pograła, no to żeby się za szybko nie zraziła, no to trochę to zwolniłem. Zaraz zresztą zerkniemy sobie na program. No bo teraz widzicie, nie kliknąłem, więc punktu nie zdobędę. No i dobra, i gra się skończyła, zdobyłem dziewięć punktów na dziesięć możliwych. No więc jak widzicie, bardzo mm, prosto można taką, takie coś osiągnąć. Popatrzmy się właśnie może na, na sam kod. Kod mam tutaj. No i teraz popatrzcie się. Działa to tak jak z Arduino, tak? Czyli mamy jakby dwie pętle. Pierwsza to jest pętla, która się odpala podczas uruchamiania, czyli tak jed-, jednorazowo można powiedzieć, tak? No i tutaj widzicie, że dałem napis witaj, który się nam przewija na początku. No i potem jest ta właśnie instrukcja, pokazuję ikonę serca, wyświetlam na wyświetlaczu i tu już sobie taki wyklikałem obrazek na właśnie tej matrycy L E D, strzałkę, literka A. No to dotąd mamy instrukcję, można powiedzieć. I następnie ustawiamy punkty na zero. I tu jest jeszcze taka zmienna pomocnicza button, tak, czyli przycisk, bo pierwotnie jak zacząłem tą grę pisać, to można było na przykład w tym czasie, który tutaj daję na kliknięcie, nacisnąć kilka razy i na jednym obrazku zdobyć kilka punktów, więc żeby to wyeliminować ten przycisk, taka zmienna pomocnicza, no i oczywiście punkty, które będą liczyć punkty, wyświetla nam się start, no i potem w pętli dziesięciokrotnie losuję obrazek, tak, losuję liczbę tak naprawdę zero lub jeden. Jeżeli los to serce, to znaczy, że jeżeli wylosuję, jeżeli los jest prawdą, tak, bo można tak to tutaj zinterpretować, a prawdą będzie jedynka, tak, a zero będzie interpretowane jako fałsz, więc jeżeli wylosuję jedynkę, to wyświetla serce przez sekundę, tysiąc milisekund, w przeciwnym wypadku wyświetla to krzesło, czy tego wielbłąda, nie wiem, czy to jest koń, co to tutaj jest.
No i potem pokazuję punkty też przez sekundę. Tak jak mówię, początkowo było to szybciej, ale potem trochę zwolniłem. No i teraz zawsze, czyli za każdym razem na końcu, to znaczy to już jest to, ten stan, w którym mamy w tym momencie, tak? Jak widzicie, to wszystko się dzieje w tej jednorazowej pętli, bo ja tu dołożyłem sobie jakby taką swoją własną pętlę, natomiast gdy to się wszystko wykona, przechodzimy do pętli zawsze, tak? No i to jest ten stan w tym momencie, czyli w pętli zawsze pokazywane są punkty, tak? Jeżeli bym chciał zacząć grać od nowa, to pod spodem mam przycisk reset, o, tu jest, i mógłbym zresetować i grać od nowa. No i teraz jeszcze obsługa stanów, czyli mamy przycisk A i przycisk B, czyli obsługa, gdy jest wciśnięty, tak? No i teraz tak, jeżeli przycisk A wciśnięto i los, tak? Czyli los jest prawdą, czyli tak wylosowaliśmy jedynkę, czyli serce, tak? No i jeżeli wylosowaliśmy serce i kliknęliśmy przycisk A, dodajemy sobie punkty i blokujemy właśnie ten nasz button, tak? Żebyśmy nie mogli kliknąć ponownie, tak? Żebyśmy szybko nie mogli kliknąć na jednym razie i zdobyć kilku punktów, tak? Bo jeżeli drugi raz klikniemy, to nasz button już będzie miał stan jeden, czyli nie będzie spełniona ta część warunku, tak? Bo tu mamy koniunkcję, czyli oba warunki muszą być spełnione, czyli musimy kliknąć przycisk A i jednocześnie button nie może mieć wartości jeden, czyli nie może tutaj być jedynka, a tu ustawimy ją na jedynkę, więc się nam to skasuje. Natomiast za każdym razem w tej pętli ustawiamy ten button na zero przed wylosowaniem, jeszcze przed nowym obrazkiem, dlatego możemy to obsługiwać. Tak samo jeśli chodzi o przycisk B, tyle tylko, że tu jest warunek trochę inny. Jeżeli nie los, czyli jeżeli los nie jest prawdą jakby, tak? Czyli ma wartość zero, krótko mówiąc, tak? I jednocześnie przycisk ma wartość zero, czyli nie, nie zdążyliśmy już kliknąć czegoś wcześniej, tak? No to przypisujemy punkty. Dobra, czyli taką, taką rzecz zrobiłem na początku z B B C Micro, no ale to już jest taka, można powiedzieć, trochę wyższa zabawa. No trzeba już coś wiedzieć z programowania, żeby to osiągnąć, chociaż no w gruncie rzeczy to jest bardzo, bardzo prosty program, ale od tego zacząłem się bawić B B C Micro. Dobra, natomiast potem testowałem różnego rodzaju rzeczy, no i tutaj zobaczmy, co mamy na przykład w teście. A w teście mam, czekajcie, bo tu kliknąłem drugi raz, a właśnie, gra w ikony, nie, chciałbym ten test. Dobra, no i tu właśnie mam to, co mi się odpaliło chyba w momencie, gdy podłączyłem wam zasilanie, tak? Czyli gdy wciśnięto przycisk A, to włącz melodię ślub, tak? I wyświetl ten świecznik jakby, nie? Jeżeli wciśnięto przycisk B, to włącz melodię urodziny i wyświetl serce. Jeżeli wciśnięto A plus B, to zatrzymuje wszystkie melodie. No tyle tylko, że tutaj jak się przypatrzycie, no to potrzebujemy podłączyć głośnik, tak? No i tu jest to nawet pokazane, jak to zrobić. Najlepsze, jeśli chodzi o B B C Micro, są tak zwane złącza krokodylkowe, ale ja takich złącz niestety nie posiadam, tak? No więc zrobimy to sobie w sposób następujący. Mianowicie tutaj mam ten buzzer, tak? Czyli jakiś tu głośniczek stary, widzicie, zero przecinek pół wata, osiem ohmów, który coś tam gra, tak? P C speaker z komputera. Dobra. No i teraz podepniemy sobie takim kabelkiem, czyli tu mam kabelek, który sobie wetknę tutaj. Dobra. Cyk. Cyk. A to sobie podepniemy tutaj. I tak jak jest na rysunku, mamy podpiąć do, na pin zero i na masę, tak? Czyli na G D N. No nie mam niestety tych złączy krokodylkowych, będę musiał sobie kupić, ale tak też powinno zadziałać. No i tak naprawdę akurat w przypadku głośnika nie ma za bardzo znaczenia, jak my to podepniemy. Tak, czekajcie, tutaj cyk. Tutaj damy sobie cyk. No dobra, widzicie? Widać głośniczek. Widać, dobra. No to teraz musimy jeszcze jakby wgrać program. No właśnie, tylko... Hmm. Czekajcie, no muszę się zaopatrzyć w te złącza krokodylkowe. Klikam sobie pobierz. Dobra, i chyba już. Tak. Dobra, i teraz ja się przy... O, słyszycie, już grało, no ale teraz odpiąłem zasilanie. Damy sobie to zasilanie. No i widzicie, znowu się kompletnie nie przygotowałem, bo powinienem był kamerę wpiąć do tyłu, a tu bym miał wtedy wolne złącze. Mm, dobra. Dobra, czekajcie i teraz tutaj, żebym miał dobry styk. Dobra. I pod przyciskiem A gramy ślub. Nie wiem, czy to słyszycie, bo mam tutaj mikrofon przy słuchawkach. Natomiast pod przyciskiem B gramy melodyjkę urodzinową. No więc słuchajcie, bardzo prosto to można zrealizować. Tutaj mamy cały dział muzyka, możemy komponować po nutach nawet, więc no jest to bardzo, bardzo, bardzo złożone. No oczywiście mamy tutaj kwestię również działania z L E D-em, bardzo ciekawa rzecz. Tak. Najwięcej tych funkcji znajdziemy tutaj podstawowa, mianowicie możemy na przykład ułożyć na tej naszej matrycy jakiś tam rysunek, to było widać w poprzednim programie. No, B B C Micro ma jeszcze akcelerometr, czyli na przykład może w tej chwili, no bo w tej chwili wszystkie te reakcje w obu programach, które Wam zaprezentowałem, to była reakcja na przyciski, tak? No bo to jest najprostszy sposób jakby komunikacji ze światem zewnętrznym, czyli przyjmowanie jakichś impulsów ze świata zewnętrznego. Natomiast no, można jeszcze wykorzystać akcelerometr i gesty różnego rodzaju, tak? Czyli na przykład jakieś potrzepanie, to widzieliście na tym programie demo, które był, które było, no ma też kompas, tak? Który potrafi tutaj, mamy też możliwość jakby jakiegoś tam sprawdzania kierunków. No mamy Bluetooth, który też można odpowiednio wykorzystać, więc no jest to fajna płytka, której, jak już kiedyś tam wspomniałem, nawet programując na samej płytce, ponieważ no mamy przyciski, mamy jakiś tam wyświetlacz, co prawda no taki matrycowy, tak, ale jak najbardziej do wykorzystania. Dość prosto możemy podpiąć głośniczek, bo to jest naprawdę fajna rzecz. No, jakbym miał jeszcze te złącza krokodylkowe, to by mi to było jeszcze prościej zrobić. No oczywiście można kupić gotowy głośniczek do B B C Micro, no ale to jest taka trochę prowizorka, części z odzysku. No więc pewne rzeczy programistyczne możemy łatwo poćwiczyć już na samej płytce. Będę takie rzeczy pokazywał, no ale oczywiście jakby całość, całość mocy rozwijamy dopiero na, wykorzystując różnego rodzaju peryferia, tak, różnego rodzaju rozbudowane rzeczy do B B C Micro. No my w tej chwili działamy w tej wersji bloczkowej, tak, takiej najprostszej, ale możemy też zobaczyć podgląd kodu w JavaScriptie, tak, czyli tak byłoby to w JavaScriptie. Co więcej, możemy też zobaczyć, jakby to było w Pythonie, tak. No i tutaj widzimy, jak musielibyśmy zaprogramować nasze B B C Micro w Pythonie, żeby to nam zadziałało tak, jak działa w tym momencie, czyli jeszcze raz puszczamy tutaj melodyjkę, a dwa przyciski powinny nam przerwać. Pyk. Dobra, no i wszystko działa. Słuchajcie, myślę, że poświęcę B B C Micro więcej czasu. Bardzo fajna płytka. No ale myślę, że nie będę też zapominał o płytce Arduino, ponieważ jeśli chodzi z kolei o płytkę Arduino, no to mamy bardzo wiele takich open source'owych projektów, no różnego rodzaju, tak? Od pełnych robotów po jakieś tam, nie wiem, stacje pogodowe i tak dalej. Więc na pewno warto B B C Micro, znaczy Arduino też trochę czasu poświęcić, więc zarówno B B C Micro, jak i Arduino jeszcze na tym kanale na pewno się pojawi. A jeżeli chodzi o B B C Micro, to myślę, że już niedługo kupię sobie jakieś rzeczy dodatkowe i będę mógł pokazać Wam więcej. Dobrze, na dziś to by było tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.